Badanie zdolności drożdży do przeprowadzania procesu fermentacji alkoholowej. 5 g prasowanych drożdży piekarskich, szczep Saccharomyces cerevisiae, rozpuszczamy w 50 ml dejonizowanej wody o temperaturze około 30 stopni Celsjusza. W celu przygotowania pożywki fermentacyjnej należy rozpuścić 60 g sacharozy w 150 ml dejonizowanej wody. Następnie ustalamy pH roztworu tak, by jego wartość wynosiła 7. Jeśli nie wynosi 7, należy odpowiednio, podnosząc pH, dodawać roztworu wodorotlenku sodu lub w celu obniżenia pH należy dodawać kwasu siarkowego 6. Po ustaleniu pH do tak przygotowanego roztworu sacharozy należy dodać 3 cm3 jednonormalnego kwasu siarkowego 6 oraz 50 ml jałowego roztworu soli. pH pożywki powinno wynosić 5 do 5,5. Kolejnym krokiem będzie oznaczenie zawartości sacharozy w pożywce. W związku z czym należy przygotować odpowiednie rozcieńczenie. W tym celu pobieramy z wodnego roztworu sacharozy 400 mikrolitrów i dodajemy do kolby miarowej na 1 litr, uzupełniając następnie do kreski dejonizowaną wodą. Mieszaninę drożdży dodajemy do pożywki fermentacyjnej. Tak przygotowaną pożywkę fermentacyjną zamykamy korkiem wyposażonym w rurkę fermentacyjną, którą wypełniamy do połowy objętości kulistych rozszerzeń 0,1 normalnym kwasem siarkowym w celu zabezpieczenia hodowli przed zakażeniem. Następnie przygotowaną pożywkę fermentacyjną ważymy, a wynik zapisujemy. Określenie żywotności i stanu odżywienia drożdży. Na szkiełko podstawowe nakraplamy odrobinę drożdży, które posłużyły nam do nastawienia hodowli fermentacyjnej. W celu określenia żywotności drożdży dodajemy jedną kroplę błękitu metylenowego. Natomiast w celu oceny stanu odżywienia drożdży na podstawie zawartości glikogenu w komórkach drożdży dodajemy kroplę płynu Lugola.
Na szkiełka podstawowe nakładamy szkiełko nakrywkowe i następnie obserwujemy pod mikroskopem. Komórki martwe będą barwić się na niebiesko, żywe natomiast pozostaną bezbarwne. Z kolei komórki zawierające glikogen będą wykazywać ciemnobrunatne zabarwienie, natomiast jasno-żółte zabarwienie świadczy o jego braku. Stwierdzenie obecności glikogenu w komórkach dowodzi, że stosowane do zaszczepienia drożdże piekarskie są świeże i były prawidłowo przechowywane. Próba negatywna świadczy o wykorzystaniu przez drożdże materiałów zapasowych, czyli glikogenu, co ma miejsce wówczas, gdy drożdże są stare i były nieprawidłowo przechowywane. Fermentację należy prowadzić w temperaturze od 28 do 30 stopni Celsjusza. Po okresie inkubacji należy hodowlę fermentacyjną zważyć, a wynik zapisać. Następnie zmierzyć zawartość sacharozy. W tym celu należy odpipetować 1 ml hodowli fermentacyjnej do 3 probówek. Do czwartej probówki należy odpipetować 1 ml wody dejonizowanej. Zawartość probówki tej będzie stanowiła próbę kontrolną. Następnie do każdej probówki należy odpipetować 1 ml 5% wodnego roztworu fenolu. Pod wyciągiem natomiast należy odpipetować 5 ml 96% kwasu siarkowego 6. Stężony kwas siarkowy należy dodawać do zawartości probówki pomału, ze względu na silnie egzotermiczny charakter reakcji. Następnie probówki należy wstawić do łaźni wodnej na około 20 minut, przy czym ich zawartość powinna być ciągle mieszana. Hodowlę fermentacyjną przelewamy do kolby destylacyjnej umieszczonej w czaszy grzewczej. Montujemy zestaw do destylacji. Powierzchnię szlifów smarujemy specjalnym smarem do szlifów. Pod wylotem chłodnicy ustawiamy kolbę, która odbierać będzie skroplony alkohol. Odkręcamy wodę wpływającą do chłodnicy oraz podłączamy do prądu czaszę grzewczą. Po doprowadzeniu pożywki fermentacyjnej do temperatury wrzenia pary alkoholu trafiają do chłodnicy. W chłodnicy następuje skroplenie alkoholu, a skropliny alkoholu zbierane są do kolby. Za pomocą cylindra miarowego odmierzamy 100 ml skroplin.
Za pomocą alkoholomierza oznaczamy zawartość alkoholu. Oznaczenia zawartości sacharozy w badanych próbkach określamy za pomocą spektrofotometru. Pierwszy pomiar wykonujemy wobec próby kontrolnej, eliminując w ten sposób wartość absorbancji podłoża, po czym wykonujemy oznaczenia badanych próbek.